W tym roku z okazji święta uroczystości Najświętszej Maryi Panny z Rokitna spotykamy się tutaj w trzecią sobotę miesiąca każdego roku, by, by świętować ten dzień patronki naszej diecezji. W tym roku jubileuszowym też w czasie mszy świętej ksiądz biskup diecezjalny też udzieli papieskiego błogosławieństwa. Mamy taki przywilej właśnie w tym roku, by, że, ojc-, że biskup diecezji może udzielić takiego błogosławieństwa i dzisiaj je przyjmiemy. Dzisiaj także do Rokitna pielgrzymują ci, którzy związani są z Kresami, także Sybiracy, by też przypomnieć, że to osiemdziesiąt lat temu rozpoczęły się przesiedlenia, deportacje mieszkańców Kresów także na tę ziemię. I chcemy o tym wspomnieć także przez karty kresowe, które są zbierane, by, by stworzyć właśnie archiwum, w którym będzie, będziemy znali z imienia i nazwiska tych, którzy tutaj przybyli na tę ziemię. Chcemy przede wszystkim w tym odpuście, w tej uroczystości modlić się za nasz Kościół diecezjalny, za wszystkie parafie, rzeczywistości, o nowe powołania, a także chcemy właśnie dzisiaj modlić się za tych, którzy biorą na siebie odpowiedzialność za wspólnoty parafialne poprzez rady duszpasterskie w parafiach, ale też rady duszpasterskie w dekanatach, które chcą skoordynować różne działania parafii w poszczególnych regionach naszej diecezji. Także czas wspólnej modlitwy, czas zawierzenia Matce Bożej e, wszystkich naszych spraw, ale też dziękczynienia za to, że jest dla nas patronką i opiekunką.